Jurek Dudek, Jurek Dudek.
No halo?
No cześć Jurek, Maciek z tej strony. Słuchaj, mam problem.
Co się stało? Problem masz?
I to nie mały problem. No, nie dolecę do Madrytu. No nie zdążę, słuchaj, no spóźniłem się na samolot, naprawdę.
No. Nie no jasne, jasne.
Słuchaj, nasze dzieciaki są w Madrycie, czy ty możesz jakoś się nimi zaopiekować?
No w porządku, słuchaj, no to... No dobra, no to już się nie martw.
No mam też prośbę, bo wiesz, odcinek jest w Hiszpanii, <laughs> ja zostałem w Polsce, nie dam rady dolecieć. Czy możesz coś z tym zrobić?
No dobra, dobra, spokojnie, nic się nie martw. Ja już się tymi dziećmi zaopiekuję. Madryt to jest fajne miasto, wszystko im pokażę, dobra? Dobra, trzymaj się, pozdrawiam, pa.
Tu jest bardzo ładnie i pierwszy raz jeszcze. I po pierwsze leciałam samolotem pierwszy raz, a po drugie zobaczyłam boisko pierwszy raz. Prawdziwe.
Nam się muzeum bardzo podobało. Było takie starych lat, jak świętowali piłkarze, jak wygrali, jak wygrywali wszystkie mecze, puchary były.
A co tobie najbardziej się podobało?
Najbardziej złote piłki, buty srebrne.
Gra dla Real Madryt to są wielkie przeżycia, wierzcie mi, wielkie emocje. Ale gra przeciwko Realowi to tak samo. Wielkie przeżycia, wielkie emocje. Zresztą przekonajcie się o tym sami, zobaczcie, jak grali zwycięzcy turnieju z podwórka na stadion.
Na tamtej połowie się lepiej grało, nie raziło słońce, a tutaj raziło słońce. W ogóle tu jak trener mi podpowiadał, to ta ławka tutaj, to w ogóle darli się i nic nie było słychać.
La verdad es que ha sido un partido muy competido y muy, muy bonito. A mí la verdad es que hacía tiempo que no jugábamos un partido tan, tan divertido y con tanta alternancia.
Son buenos y son fuertes y duros. Han jugado bien y nos han empatado.
W pierwszej połowie przeważali z nimi, wygrywaliśmy 4-2, a drugiej wszystko wyrównali straty i zremisowali z nami.
Było ciężko, zabrakło nam wody, jak już kolega mówił. No, w drugiej połowie praktycznie nie oddaliśmy strzałów, ale w pierwszej byliśmy zdecydowanie lepsi.
Sí, hombre, no cabe duda que nosotros tenemos un muy buen equipo, pero el equipo polaco también era muy bueno. Entonces, cualquier jugador bueno merece estar aquí.
Rywale byli troszeczkę lepiej wyszkoleni technicznie, natomiast my przeciwstawiliśmy im serce, zaangażowanie, ale też umiejętności techniczne niektórych naszych chłopaków nie były dużo słabsze niż zawodników Realu Madryt.
Będąc w Madrycie, nie można nie być na meczu Realu Madryt, więc zapraszam do obejrzenia meczu z Racingiem Santander.
Muy buenas tardes y bienvenidos al Estadio Santiago Bernabéu.
O. No cześć Jurek. Co słychać?
Słuchaj, załatwione z tymi dzieciakami. Pomogłem im na tyle i mogłem, wiesz? No, fajnie, na pewno są zadowolone. Powinny być przynajmniej zadowolone. Bardzo się cieszę, że mogłem się z nimi spotkać. Słuchaj, z dzieciakami, które wyjechały do Barcelony, sam będziesz musiał sobie w jakiś sposób pomóc, bo ja już tutaj nie dam rady, wiesz? Także trzymaj się, pozdrawiam cię serdecznie i jak coś, to wiesz, zawsze możesz liczyć na mnie, nie?
No co mogę powiedzieć? Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci. No jestem twoim dłużnikiem, tak? Dobra. Dzięki Jurek. Cześć, cześć. No cóż, oni w Hiszpanii, a tutaj w Warszawie, ale na szczęście nasza ekipa doleciała i to nie tylko do Madrytu, ale również do Barcelony. Tam zwycięzcy turnieju Coca-Coli mieli okazję oglądać mecz Wielkiej Barsy.